Witam moi drodzy, tutaj WróżkaLuena. Bardzo cieszę się, że tak powiem, że Was widzę w sensie Waszych komentarzy. No i dziękuję Wam za Waszą obecność, aktywność, lajki i zapraszam dzisiaj do horoskopu miesięcznego na kwiecień. I rozpoczynamy od baranów i sprawdzamy, co się szykuje dla baranów. Tutaj są ekstra pieniądze, jeśli chodzi o kwiecień dla pani baran, ale też ekstra wydatki. Tutaj głównie na leczenie będą jakieś wydatki, ale też będą pieniądze i tutaj za jakieś świadczenia i po prostu w związku może ze zwrotem z podatku. No generalnie, tak jak powiedziałam, są pieniądze dodatkowe, ale też są dodatkowe wydatki. I teraz sprawdzamy zdrowie. Tutaj będzie podejmował decyzję baran w związku z leczeniem, ale też będzie robił jakieś badania. Tutaj jest kwestia narażenia się na jakieś dolegliwości związane z gardłem. Także być może może być jakiś problem drobny z gardłem. I teraz sprawdzamy związki. W związkach ważne będą dzieci i też sprawy takie urzędowo-prawne. Także będą wydatki związane właśnie z dziećmi. I teraz single. No, singiel będzie tracił pieniądze na jakieś randkowanie i też będzie trochę niezadowolony, bo tutaj nie wszystko jest tak, jak się będzie wydawać singlom baranom. I teraz rada. Zorganizuj się tak, żeby osiągnąć sukces. W związku z czym no, zaplanuj wiele posunięć. Sukces jest u progu, baranie. Zależy to też od ciebie, nie tylko od innych. No i po prostu musisz być pewny siebie też w kwietniu. Pozdrawiam, następny znak.
Witam wszystkie byki i zapraszam do horoskopu miesięcznego na kwiecień. Poczekajcie chwileczkę, muszę sobie tutaj poukładać karty. O, już jest. Ok, także horoskop miesięczny na kwiecień dla byków. No niestety tutaj będą wydatki w związku z jakimiś sprawami związanymi z opłatami sądowymi. Jeśli chodzi o związek, przy niektórych osobach jest jakaś separacja lub rozwód. Generalnie wydatki w rodzinie też będą. No i będzie coś też załatwiał byk, jeśli chodzi o urząd, sąd, ale będą też przychody. Może zwrot z podatku, może jakieś świadczenia. Tutaj ZUS się wyłożył, w związku z czym tak sobie i przychody, i rozchody. O, w ten sposób. I teraz zdrowie. Jakaś umowa też już się zakończy, bo tutaj jest upływ terminu jakiejś umowy, zakończenie jakiejś umowy, coś takiego. I teraz zdrowie. Problemy z oczami są. Stan zapalny oczu. Tak się to wyłożyło, także uważać. I jeśli ktoś ma problemy z dłońmi, to też jest jakieś zaognienie, jakieś rany, coś takiego. I teraz sprawdzamy związki. Wydatki tutaj są na dzieci. No i jakieś takie połowiczne rozwiązania. Generalnie wydatki w rodzinie, będzie się liczyć rodzina dzieci, <clears throat> szczególnie dorastające dzieci. I teraz single. Singiel może poznać kogoś dużo młodszego. To jest taka osoba czuła, o duszy artystycznej, twórcza osoba. Tutaj może w grę wchodzić namiętność, no i jakieś sytuacje losowe przed singlem. Ale będzie gorący miesiąc, także dla singla ciekawie. I teraz sprawdzamy radę.
Najpierw zapłać sobie, w związku z czym jest taka informacja, żeby po prostu się doceniać w kwietniu, motywować, przede wszystkim dbać o siebie. Ty jesteś, byku, najważniejszy dla siebie, a potem wszyscy inni, przynajmniej tak będzie w kwietniu. I tak powinno być. Pozdrawiam, następny znak. Witam wszystkie bliźnięta i zapraszam do horoskopu miesięcznego na kwiecień. Jeśli chodzi o sferę zawodowo-finansową, jest dużo spotkań służbowych, jakichś takich zebrań, wyjazdów, załatwianie spraw urzędowych, robota papierkowa. Tutaj jeśli chodzi o pracę, trzeba uważać, jest karta osoby fałszywej na pracę, w związku z czym no, współpracownicy, jacyś tacy wspólnicy, kontrahenci, klienci mogą być troszeczkę nieprzyjemni w kwietniu. W szefostwo też trzeba uważać. Nastaw się na to, bliźniaku, że z każdej strony możesz otrzymywać ciosy w pracy. Tutaj jest taka karta no, odwróconych pleców, także nie będziesz nawet się spodziewać, także ostrzegam. Jeśli chodzi o finanse, nie powinny być takie złe w kwietniu dla bliźniąt. Także sfera finansowo-zawodowa tak się przedstawia. No i teraz sprawdzamy zdrowie. Sfera zdrowotna. Zadbaj o zdrowie dzieci, odporność. No i tutaj jest jakaś zaogniona kończyna, więc może być jakiś problem z nogą. Także uważać i sprawdzamy związki. Tak, trzeba coś zadziałać, wspólnie mieć jakiś front, żeby po prostu zawalczyć o coś, jeśli chodzi o bliźnięta razem z partnerem. Jest też strefa takiego wyciszenia, troszeczkę takiej medytacji nad tym, co się dzieje. Jedno z partnerów może być chore, także albo bliźniak, albo jego partner w kwietniu może być przeziębienie jakieś lub jakaś dolegliwość. I jest też informacja, żeby po prostu zadbać troszeczkę o finanse, jeśli chodzi o związki. I teraz single.
W pracy nie daj się oszukać, wykolegować, sprawdzaj wszystko. No i żebyś potem nie żałował, bliźniaku singlu, bo tutaj jest takie ostrzeżenie. W pracy trzeba być czujnym. I teraz rada. Tutaj marzysz o swojej karierze, ale też wprowadzaj coś w czyn. No i usuń jakieś swoje blokady, żeby to zrealizować. Taka jest rada od kart anielskich dla Ciebie w kwietniu, bliźniaku. Także ograniczeniem jesteś tylko Ty sam dla siebie. I pozdrawiam następny znak. Witam wszystkie raki, zapraszam do miesięcznego horoskopu na kwiecień. I sprawdzamy sferę zawodowo-finansową. Dobre karty na finanse. Tutaj wielkie szczęście, nadzieja i podróż. Także jest wyjazd przed Tobą, raku. Jest nadzieja na polepszenie finansów. Dla niektórych osób wręcz dobra kontynuacja dobrej pasy finansowej. W pracy powinno być lepiej. No i taki fajny miesiąc powinien być ten kwiecień dla raków. Także nowe możliwości też. Wejście czasami w coś nowego, ale niekoniecznie, prawda, negatywnego. I teraz sprawdzamy zdrowie dla raka na kwiecień. Tutaj bardziej dla pana raka się wyłożyło, żeby zadbał o swoje zdrowie. Przede wszystkim chodzi tu o plecy. No i trzeba troszeczkę zmodyfikować swoją dietę. Być może jest za wysoki poziom cholesterolu, być może jakieś problemy z cukrzycą albo zapowiedź cukrzycy. Trzeba o siebie zadbać, ale to głównie dla pana raka. Natomiast pani rak powinna zadbać o to, żeby nie nabawić się jakiejś infekcji podczas zmiany miejsca, otoczenia, będąc gdzieś indziej, po prostu poza domem, tutaj może być złapanie jakiejś infekcji. I teraz związki. Trzecia osoba w związkach, na związek jest karta diabła, czyli to jest jakieś uwikłanie, związek toksyczny, destrukcyjny. No, nieciekawie na związki. I teraz single.
Troszeczkę nie bujaj w obłokach, singlu raku. Musisz po prostu wziąć się, że tak powiem, w karby i zadbać o swoją przyszłość. Tutaj zadbać o swoje finanse i zastanowić się też, ponieważ księżyc zawsze mówi o jakichś takich ukrytych zagrożeniach. Co ci może zagrażać? Zastanów się, singlu raku. I teraz rada. Doceń siebie. Jest informacja, żeby się docenić, po prostu przede wszystkim zadbać o siebie w kwietniu, no i uwierzyć w siebie. Pozdrawiam, następny znak. Witam wszystkie lwy i zapraszam do horoskopu miesięcznego na kwiecień. I sprawdzamy, co się szykuje dla lwów. Jeśli chodzi o pracę, tutaj wyłożyła mi się karta jakiegoś L4 lub urlopu. Przede wszystkim pani lew tutaj się wyłożyła. Finanse powinny być dobre. Tutaj jest zrobienie jakichś zakupów luksusowych, a więc w kwietniu powinno być dobrze finansowo. W pracy tutaj jest optymalnie, tutaj pomoc, wsparcie jakichś kobiet, a więc być może współpracowniczek, może szefowej. I teraz sprawdzamy zdrowie dla lwa. Lew będzie się martwił o zdrowie partnera lub też nie wie o tym, że zdrowie partnera nie jest za ciekawe, więc to tak to się wyłożyło. I teraz sprawdzamy związki. Jakieś imprezy przed lwem na kwiecień w związkach tutaj będzie zajęty przygotowaniem, udziałem w imprezach, przygotowaniem imprez lew, chodzeniem na imprezy, może jakieś urodziny się trafią w rodzinie. Jakieś takie są przyspieszone sytuacje, dużo się będzie działo w relacjach, w rodzinie i też no, z wieloma sytuacjami trzeba się zmierzyć. Troszeczkę będzie taki opór ze strony lwa. Także no, tutaj żądaj od partnera też wsparcia, a nie żebyś ty był pozostawiony lwie samemu sobie, a prawda, dużo się będzie działo, a partner gdzieś sobie tam będzie, prawda, realizował siebie. No to nie jest miesiąc, prawda, na realizację siebie, trzeba postawić na współpracę. I teraz single.
Przez to, lwie singlu, że ograniczasz się do skupieniu na sobie, tracisz. W kwietniu wyjdź do ludzi, zobacz świat zewnętrzny, zobacz, co się dzieje na zewnątrz. Nie skupiaj się tak bardzo na sobie, ponieważ może cię coś ominąć i też możesz zostać wykolegowany przez innych. I sprawdzamy radę dla lwa na kwiecień. Marzenia o obfitości. Nie snuj takie marzenia, a nuż coś się trafi i polepszy w twoim życiu, lwie, w kwietniu i nie tylko. Pozdrawiam, następny znak. Witam wszystkie panny i zapraszam do horoskopu miesięcznego na kwiecień. W pracy dużo roboty papierkowej. Tutaj jeśli chodzi, no uważaj, jak to powiedzieć? Uważaj, panno, jeśli chodzi o jakieś takie sytuacje w pracy, gdzie będziesz troszeczkę zdekoncentrowana, szczególnie to chodzi o pana, pannę, no bo coś tam się może wydarzyć, co po prostu umknie twojej uwadze. Pod względem finansowym jest taka stała. No tutaj rachunki się wyłożyły, więc trzeba po prostu pozapłacać różne rzeczy. Generalnie tak sobie, nie jest tak źle, jeśli chodzi o finanse i pracę. I teraz sprawdzamy zdrowie dla panny na kwiecień. Tutaj nie przebywaj w jakichś miejscach, które cię przygnębiają w kwietniu, panno. Staraj się po prostu no, szukać słońca po prostu, tak żeby się nie przygnębiać w kwietniu, ale też zadbaj o kręgosłup. No i o to, żeby po prostu doleczyć jakieś nawracające dolegliwości. I sprawdzamy związki. Partner coś ukrywa. Tak, tutaj partner coś ukrywa i coś planuje, także uważaj, panno. I teraz single. Wyjazd tutaj, także intensywny miesiąc dla singli. Jakieś takie niesprzyjające okoliczności, jeśli chodzi o jakieś relacje. No i dużo się będzie działo. Bardzo szybki miesiąc. I teraz rada. Zorganizuj się po to, żeby osiągnąć sukces. Także no to chyba nie trzeba tłumaczyć. Pozdrawiam, następny znak.
Witam wszystkie wagi, zapraszam do horoskopu miesięcznego na kwiecień. Pozytywne finanse w pracy. No, trzeba się trochę spiąć, także mogą być jakieś prezentacje, trzeba będzie się wykazać, trzeba będzie coś pozałatwiać, jeśli chodzi o bank. Jest możliwość wygrania czegoś lub no, generalnie finanse bardzo dobre. I teraz zdrówko dla wagi. Trzeba zbadać kręgosłup, bo coś tam się dzieje. Jeśli chodzi o kręgi, mogą być no, jakieś takie problemy związane z kręgami, które się poprzesuwały. Dyskopatia czy coś takiego. I teraz związki. Partner przeżywa jakieś problemy i trzeba się wykazać cierpliwością. Zdrada też się wyłożyła, jeśli chodzi o niektóre relacje. Teraz single. Uważaj, w pracy może być nieciekawie. Miej oczy szeroko otwarte, wago, singlu. I rada. Tutaj jest informacja, żeby po prostu jakoś się udzielać charytatywnie, czyli coś musisz z siebie, wago, dać, żeby otrzymać. Taka jest informacja. To już pod rozwagę i <laughs> chciałam powiedzieć do widzenia, <laughs> do zobaczenia i następny znak. Witam wszystkie skorpiony i zapraszam do horoskopu miesięcznego na kwiecień. Praca będzie ważna, jakieś nowe projekty, rodzina, dzieci, wydatki. Tutaj w pracy uważaj też, nie za bardzo się, prawda, tłumacz każdemu skorpionie. I teraz sprawdzamy zdrowie. Tutaj zrobienie badań dziecku, trzeba zadbać o odporność i też wzmocnić nogi. Są jakieś problemy jednak kwiecień z nogami, skorpionie. I teraz no nie wiem, czy twoje, czy dziecka, bo może być taki problem, że dziecko będzie miało problem z kończyną. No i teraz związki.
Przemęczenie, generalnie fantastyczne karty na związki. Tutaj los będzie sprzyjał, teraz single. No tutaj są problemy, jakieś kłótnie, nowo poznana osoba jest nie ta, co do której miał nadzieję skorpion, singiel, no i będzie rozstanie, także wciąż będziesz singlem, skorpionie singlu. No i teraz rada. Ciche narzekania. Tutaj porzuć jakieś takie żale i, że tak powiem, porzuć takie myślenie, skorpionie. Zacznij po prostu walczyć o siebie. Pozdrawiam, następny znak. Witam wszystkie strzelce i zapraszam do horoskopu miesięcznego na kwiecień. Sfera finansowo-zawodowa dla strzelców na kwiecień. Tutaj podpisanie jakiejś umowy na czas nieokreślony lub na dłużej. Tutaj 2 lata mi się wyłożyło. Szefowa powinna sprzyjać lub generalnie kobiety w pracy. Są trochę wydatki na rodzinę, także tak to się przedstawia. I teraz zdrowie. Tutaj kręgosłup, choroby przewlekłe i oczy. I sprawdzamy związki. W związkach fajnie, jakieś imprezy, tutaj ktoś może też chorować, ale generalnie dobrze na związki. I teraz single. Pieniądze będą ważne. Tutaj jest konieczność zadbania o finanse i teraz rada. Współpraca zamiast rywalizacji. Taka jest informacja, żebyś współpracował z innymi zamiast rywalizować w kwietniu, strzelcu. Pozdrawiam, następny znak. Witam wszystkie koziorożce i zapraszam do horoskopu miesięcznego na kwiecień. Przeprowadzka, zakup domu, tutaj wyjazd, załatwianie jakichś formalności, wydatki, ale też finanse dobre dla koziorożca w kwietniu i teraz zdrowie. No, trzeba zadbać o nerki i nawadnianie się oraz pęcherz moczowy. I teraz sprawdzamy związki.
Tutaj będziesz się martwił, koziorożcu, ponieważ dziecko gdzieś wyjedzie na studia lub generalnie za granicę, ale w związkach dobrze i teraz single. No, niedobre karty. Depresja, jakieś problemy z powodu kobiety. Tak to się przedstawia. I teraz rada dla koziorożca. Czyli singiel będzie miał pod górkę i teraz rada dla koziorożca. Nie przeżywaj na osobności jakichś swoich problemów. Otwórz się na innych i, że tak powiem, dowartościowuj się, koziorożcu, w kwietniu. Pozdrawiam następny znak. Witam wszystkie wodniki i zapraszam do horoskopu miesięcznego na kwiecień. Zmiany przed panią wodnik, ale w dłuższej perspektywie. Generalnie zmiany na lepsze. Tutaj bardzo dobre karty pod względem zawodowo-finansowym dla pani wodnik na kwiecień. I teraz zdrowie. Układ hormonalny, układ trawienny i układ krążenia. Trzeba uważać, zadbać o siebie i teraz sprawdzamy, co nie oznacza, że te wszystkie, że tak powiem, organy naraz wystąpi jakiś problem. Może to chodzić o po prostu różne wodniki. I teraz sprawdzamy związki. No sprawa mi tutaj sądowa się wyłożyła, także może być w niektórych relacjach jakaś separacja, jakiś rozwód. I teraz sprawdzamy single. No, będzie tutaj dobrze, intensywnie. W pracy jakiś sukces, zadbaj też o swoją edukację, dokształcanie, ale przestań też rywalizować i przeciągnij innych na swoją stronę, wodniku, singlu. I rada. Oczyść się z negatywnych emocji, jeśli chodzi o relacje. I pozdrawiam następny znak. Witam wszystkie ryby i zapraszam do horoskopu miesięcznego na kwiecień. Fantastycznie, jeśli chodzi o sferę zawodową dla ryb na kwiecień. Tutaj zdobycie zaszczytów, jeśli chodzi o pracę, oznacza zrealizowanie jakichś swoich wytycznych, osiągnięcie celów, awans, także w pracy fantastycznie w kwietniu dla ryb, liczne spotkania służbowe, zawodowo i finansowo dobrze. I teraz sprawdzamy w kwietniu zdrowie dla ryb.
Trzeba zadbać o zdrowie dzieci, podniesienie swojej odporności i będzie ryba robiła jakieś badania. I teraz sprawdzamy związki. Oszczędzaj pieniądze dla swoich dzieci, rybą. Tak to jest przedstawione w kartach. Jakiś wyjazd też będzie w kwietniu. I teraz single. Dla pana ryby single jest ostrzeżenie, żeby nie tracił pieniędzy na jakąś panią, bo tutaj jest nieciekawa sytuacja. Zadłużenie się w związku z jakąś atrakcyjną panią, pana singla ryby. I teraz rada. Wiatr obfitości, czyli wyobrażaj sobie, jak obfitości przychodzą do ciebie w kwietniu, rybo. No ale staraj się też pomóc losowi, także żeby coś sprowadzić do swojego życia, co sprawi ci przyjemność. Moi drodzy, życzę Wam udanego miesiąca, ciekawego, ciepłego. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia.